And wy mordy moje, Hunter Bright z tej strony, witam was w kolejnej mapce od widza, nie dla widza, tak? Wiem, bo się ostatnio czepialiście, że powiedziałem dla widza, dla widzów, czy ta mapka. Od widzów, od widzów! Ewelina mnie zrobiła mapę. Zasady: nie używaj game mode, chyba że po ukończeniu mapy i dwa graj na trybie pokojowym. Jest tryb pokojowy, jest. No kurde, przygotowaną mapę, a normalnie z przygotowanym spawnem. Rozpocznij. Podobno to są minigierki. Find the button. Okej, czyli tu musimy znaleźć guzik. Tu jest. A, to cwane było. Haha. A co mamy tutaj? A, to i też trzeba chyba odnaleźć guzik. No dobra, to będę szukał. <laughs> Zobaczmy, zobaczmy. Ogólnie powiedział, że to jest taki zbiór minigierek. Chyba znalazłem. A, znalazłem. I tutaj też chyba muszę znaleźć jeszcze guzik. Dobra. Zobaczmy, co mamy tutaj. Jakby co, oczywiście przypominam, że nie wysyłamy na razie mapek, ponieważ mam ich już naprawdę wystarczająco dużo i będę kasował te mapki, bo to jest mapka, którą dostałem 15 października, także teraz już wiecie, jaka jest różnica pomiędzy tym, kiedy wy wysyłacie te mapki, a kiedy ja je otrzymuję i kiedy ja w ogóle je ogarniam sobie w ogóle. Ale fajny pomysł z tymi guzikami, to dobre takie, muszę przyznać, naprawdę. Ciekawe, ciekawe. Dobra, tych guzików raczej chyba nie trzeba ruszać. Nie no, to nie są te guziki. Tutaj może coś. Po tej stronie nie. Za obrazem może jakieś przejście nie ma. Fajnie to w ogóle wygląda to pomieszczenie. No dobra, ale szukamy, szukamy dalej. Tutaj za... Chociaż tu była też fajna skryjówka na ten guzik, tak zasłaniająco tutaj ten czerep. A tutaj coś chyba? Czy nie? Nie. No na razie nie widzę jeszcze. Jeszcze ślepy jestem, jeszcze nie widzę. Oby... O kurde. Jak ja to... Ja tego nie zrobiłem chcący, ja to zrobiłem niechcący. W ogóle to miało być Game Mode 2, tak? O właśnie. Ja to wyrzucam. To nie było tego. <laughs> Tutaj nie ma guzika w piecyku. Za obrazem też tutaj nie było. Guzika może tu? Jest! O, dobra, znalazłem. Co tutaj mamy? Checkpoint. Okej, tu mam checkpoint. I co tutaj mam? Wydaje mi się, że to są platformy, na które muszę wskakiwać. Nie. Poczekaj. Widzę, że keep inventory nie ma wpisanego. Ale... Czekaj, bo ja nie wiem, co ja tutaj... O, dobra.
Poczekaj, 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 bo tu mam takie coś. I teraz... Czyli tutaj jest takie wejście ala, okej. Tylko nie mam nigdzie narysowanego tego na górze czy coś. O, tutaj chyba, dobra. Kompletnie nic mi się nie pokazuje. Czy może tu? Nie. Kurde, żeby to było chociaż narysowane, to bym wiedział coś. A tutaj nic nie. Jeszcze raz, na spokojnie. Tu, tu, tu. Chyba tam było coś. Dobra, jeszcze raz. Tu. Dobra, tutaj jest najdalszy punkt. Kurde! <sighs> Równowaga. Jeszcze raz. Wchodzimy sobie tu. Przeskikujemy tu. Później skaczemy tam. O, jest dobra, mam. Teraz, no nie widać w ogóle tych bloków. Tutaj się nie oznaczają w żaden sposób. Tutaj? Nie, tutaj nie. Tak mi się wydaje, że wiem, na czym to może polegać. Że się robi tu, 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 tu. Ja spadłem. Ale mniej więcej ogarnąłem mechanikę tak tego, co tutaj trzeba zrobić. To dobre, to dobre. To tyle jestem z siebie dumny, że zrobiłem, tak? Tu, tu, tu. Jeszcze raz. <laughs> Na spokojnie. Tu, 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 tu. Jest! Fuck yeah. Udało się. Czy tutaj też mam znaleźć the button? A nie, to jest chyba labirynt. A, dobra, dobra, labiryncik, labiryncik. Dobra, to przechodzimy oczywiście zasada zawsze w prawo. Zawsze. <laughs> Zawsze w prawo. A tu jest niewidzialne. O cię panie, proszę bardzo. Czekaj, czekaj. Tutaj chyba z tej strony. O. O ja, o ja. <laughs> Dobre. I rozwalić to kilofem, tak? Czyli ja to piszę, bo drewno to podstawa kilofa. Level survivals. Levels survival, okej. Dobra. Tylko... Nie, na Game Mode 1 chyba miałem grać. <laughs> Game Mode 1, dobra. 0, 0, 0, 0. Dobrze, w końcu jest inny kilof, powiem wam.
Jest inny kilof. Dobra, to tyle mi chyba starczy. Bo jedno sobie przeznaczam na szybciutko tutaj zrobienie crafting table. Jedna na patyky. Stawiam crafting table. Powiedzmy, że tu. Tak. Tak. Ok. Rozwalamy. Przechodzimy dalej. Zrób kilof z kamienia i wykop żelazo. O kurde! Ale to jest problem już w tym momencie. Bo ja nie zebrałem całego drewna. To admin, to ja w takim razie gamę moda 1 szybko sobie tutaj wracam. Do pomieszczenia tego. Ponieważ, no nie pomyślałem. Dobra, to będę sobie zabierał w takim razie wszystko już. Ale fajny pomysł, tak? Że to nie jest, że w jednym pomieszczeniu siedzisz tak i robisz, tylko tutaj sobie normalnie, tak sobie normalnie, o tak, o. Dobra, to ja będę teraz wszystko wybierał, to teraz ja nic nie zostawię, no panie. Normalnie wszystko zabieram. Ale mogłaś mi napisać, żeby zabrać jak najwięcej ze sobą, bo do kolejnych etapów będzie coś potrzebnego, bo tutaj widzisz, już musiałem się cofnąć. Ale ogólnie spoko, spoko jak na razie. Są nowe rzeczy przede wszystkim, to jest najważniejsze, tak? Mamy nowe rzeczy na tej mapce. Teraz sobie przeskikuję tutaj, dobra. I teraz tak, tu mam kifola, to sobie wykupuję. Tutaj sobie craftinga postawimy szybciutko, żeby sobie... O nie tak, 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 dobra, jest piecyk. Ten piecyk prawdopodobnie też trzeba będzie zabrać. Nie wiem, czy dokładnie to miałem wykopywać. No ale dobra, mniejsza o to. Tu będzie żelazo, 3 prawdopodobnie sztuki od razu. Na żelaznego kifola. I tu wstawimy jeden węgiel w takim razie. A drugi wezmę sobie ze sobą. Tylko została mi jeszcze jedna rzecz, że mam zrobić kilof i wykopać żelazo. No dobra, ale jak już wykopię, to gdzie mam później się udać? Czy to mnie jakoś automatycznie przeniesie? Dobra.
I can push it back
I teraz... A, tu jest guzik, dobra. No i tutaj teraz jest diaksowy. Przetop żelazo, zrób kilof oraz wykop diaksy, a następnie zniszcz obsydian. Okej. Oj, tu mam od razu przygotowany piecyk. Fajno, fajno. Tylko ja nie muszę z tego korzystać tak naprawdę, bo ja już mam wszystko, co jest mi potrzebne. Także teraz tylko tak, crafting oczywiście sobie zrobić. Do tego dodatkowo, a patyki już mam. Diaksy. Fajnie, fajnie porobione. Naprawdę fajnie zrobione. Że takie etapy przechodzenia tego. Mega sprawa. Niby to samo, ale w innym wydaniu, także jak najbardziej ja jestem tutaj na plus z tym, że to dobre takie. Mogłem górne wykopać, to bym od razu miał już z głowy. No trudno. Nie przemyślałem tego do końca. Okej. Dzięki za przejście tej mapy, obejrzyj mapę. Okej, to obejrzymy w takim razie mapę. Równiutko 10 minut, patrzcie. Także jest całkiem spoko. To obejrzyjmy jeszcze mapę. Dziękuję ślicznie, Ewelina, za zrobienie. A to widzę, że na podstawie takich command blocków teleportujących tutaj ustawiłaś to wszystko. To mnie bardzo mocno ciekawiło, wiesz, jak to było zrobione, ale ogólnie... O, teraz widać. Zobaczmy, jak duże były te platformy, bo to mnie bardzo ciekawi. Tu było jeden. Aha, czyli one były takie po prostu po dwa. A nie, tu była już jedna. Tu też było jedno i tu było jedno. Nie, tu było dwie. No to fajnie ogólnie było zrobione. To mi się podobało. Naprawdę fajna mapka, bardzo fajnie zrobione. Podobało mi się to przede wszystkim, że nie zostawiłaś tych leveli tak minimalistycznie zrobionych. Co to znaczy? To znaczy po prostu, że one nie były takie puste, tak? Że to, nie wiem, znajdź guzik, to powiedzmy, no to jest ściana, tak? Czy po prostu znajdź tu tam guzik, czy wyjście z tunelu. To było po prostu jakoś tam zrobione w taki sposób, żeby no troszeczkę się namęczyć, tak? Jakoś to ładnie zrobione, żeby to nie było takie po prostu prosto zrobione. O, tak to nazwę. Także jak najbardziej tak już napisałem oczywiście do ciebie maila. Przypominam jeszcze raz, wszystkie mapki, które są wysyłane po tym odcinku na razie są przeze mnie kasowane. Musicie sprawdzić w kolejnych odcinkach od was, jeżeli będą mapki, czy już powiedziałem, że spoko, możecie wysyłać mi mapki, bo naprawdę jeszcze nie chcę. Jeszcze nie chcę, bo jeszcze tego za dużo mam. Także mordeczki, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie. I to było na tyle. Widzimy się w kolejnej mapce od was. Chyba w sobotę będzie kolejna. Także to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego i trzymajcie się. Yo!